Dzień dobry Państwu, bardzo serdecznie Państwa witam i przed nami jest kolejna, czwarta edycja wyjątkowego wydarzenia. To jest konferencja ESG Warsaw, popularyzująca i rozwijająca tematykę trendu, który dzisiaj jest bardzo aktualny i bardzo ważny, Environmental, Social and Corporate Governance. W skrócie ESG znamy to pod tą nazwą. Tegoroczna edycja jest wyjątkowa właściwie z dwóch powodów. Po pierwsze, mieliśmy 2 lata pandemii i wracamy do stacjonarnej wersji wydarzenia, dając możliwość oczywiście wyboru, kto też jest formuła hybrydowa, kto nie będzie mógł się pojawić fizycznie. Natomiast po drugie, to mamy tutaj dwie ścieżki tematyczne, bo uważamy, że jest właśnie te dwie ważne grupy. Pierwsza grupa to są spółki inwestorzy, którzy z jednej strony emitują, z drugiej strony inwestują, ale druga rzecz to są doradcy. Bardzo wiele osób się zaczyna pojawiać, które chcą doradzać w tym zakresie i po to ta druga ścieżka. Co nas czeka w tym roku? ESG Warsaw 2022 to jest kilkanaście świetnych wystąpień. Mamy zaangażowanych polskich i międzynarodowych ekspertów, a więc uczestnicy konferencji mogą pogłębić swoją wiedzę w temacie na przykład zielonych obligacji, zarządzania portfelem w kontekście ESG, regulacyjne, takie rzeczy jak chociażby taksonomia oraz, co jest ważne, poznają wyniki badań, czy i jakie znaczenie ma ESG dla klienta indywidualnego. Kto jest organizatorem? ESG Warsaw to wspólny projekt czterech organizacji ściśle związanych z rynkiem kapitałowym, którym bliska jest edukacja i promocja idei związanych z takim odpowiedzialnym inwestowaniem, jakim jest ESG. NN Investment Partners, Giełda Papierów Wartościowych w Warszawie, Erste Securities oraz CFA Society Poland gwarantują, że będzie to ważne i wartościowe wydarzenie dla wszystkich uczestników rynku kapitałowego. Proszę Państwa, widzimy się 21 czerwca w godzinach 9:30-14. Zapraszam w imieniu organizatorów i swoim własnym od godziny 9:30. Wydarzenie będzie miało miejsce w budynku głównym Giełdy Papierów Wartościowych. Mam nadzieję, że wśród uczestników nie zabraknie i spółek, inwestorów, analityków, profesjonalistów, którym bliska jest ta idea. Dzięki temu będziemy mogli tworzyć docelowo atrakcyjną przestrzeń inwestycyjną, która będzie zgodna ze światowymi trendami. Do zobaczenia 21 czerwca.